O matko, kolejny film o efekcie latte, w którym typ z internetu będzie opowiadał, że jak przestaniesz pić kawę na mieście, to nagle będzie cię stać na mieszkanie w centrum miasta. A może jednak nie? Cześć, ja jestem Rafał Walaszyk i witam cię na kanale Bogaty z Wyboru, gdzie zmieniam finansowe zagadnienia w proste pigułki wiedzy. Dziś porozmawiamy o tym, czym jest efekt latte, dlaczego nie musi mieć nic wspólnego z kawą i jak sprawić, by działał na naszą korzyść, a nie szkodę. Na początek mega krótkie wyjaśnienie dla osób, które nigdy nie słyszały o efekcie latte. To koncept Davida Bacha zwracający uwagę na to, jak małe, ale regularnie wydawane kwoty mogą kosztować nas więcej niż sobie wyobrażamy. Wpadł na ten pomysł, obserwując codziennie tych samych ludzi biorących kawę na wynos. Pomysł z chwytliwą nazwą wzbudził powszechne zainteresowanie zarówno mediów, jak i zwykłych obywateli. Wszyscy jednomyślnie kiwali głowami, wyrażając aprobatę, a potem wrócili do swoich codziennych nawyków, na które wydają pieniądze. Taką to mamy pamięć złotej rybki, dlatego tak proste rzeczy trzeba wiele razy przypominać. A tak w ogóle z tą złotą rybką to mit, bo ich pamięć wcale nie trwa tylko trzy sekundy, a potrafi trwać nawet pięć miesięcy. Ale przejdźmy konkretnie do tego, jak działa efekt latte. Codzienna kawa na mieście może nas kosztować dwanaście złotych. W tygodniu to osiemdziesiąt cztery złote, w ciągu miesiąca trzysta sześćdziesiąt złotych, corocznie daje cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt złotych. Chciałbyś, żeby ktoś na koniec roku zabierał ci ponad cztery tysiące złotych? Pewnie, że nie. I nikt nie musi tego robić, sam tego dokonałeś, pijąc właśnie to latte. Konsekwentnie wydając dwanaście złotych dziennie, dzień za dniem, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem, może nawet rok za rokiem. I wiem, brzmi to banalnie, aż szkoda liczyć, ile wydałeś na tę kawę, prawda? No to lepiej policz. Dopiero wtedy uświadomisz sobie skalę problemu. Moje obliczenia nie dotkną cię tak, jak twoje własne. Bagatelizowane, ale konsekwentnie wydawane drobne kwoty składają się na duże sumy, które powinieneś sobie uzmysłowić. Pewnie już przewracasz oczami, bo to porada w stylu słyszałem to już ze sto razy, ale tu wcale nie chodzi o kawę, bo tak naprawdę to tylko nazwa, która miała podstawę w obserwacji ludzi pijących kawę. Dla ciebie może to być efekt zdrapki, piwa albo rzeżuchy. Nie jest ważna nazwa, a samo występowanie problemu. Zastanów się, na co regularnie wydajesz pieniądze, choć mógłbyś tego nie robić bez żadnej straty dla swojego komfortu. Czy codziennie rano musisz brać kawę na wynos, po południu emocjonować się zdrapką, a wieczorem strzelać sobie piwko? No i czemu codziennie kupujesz tę rzeżuchę? Gdybyś zrezygnował ze zbędnych nawyków, mógłbyś oszczędzić sporo kasy, zresztą sam zobacz. dwanaście złotych dziennie na kawę to cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt złotych rocznie. Zamiast codziennej kawy mógłbyś sobie po roku kupić nowy laptop albo całkiem niezły ekspres do kawy, zapas ziaren i kubek termiczny. trzy złote dziennie na piwo to dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie. Zamiast sześciopaku w lodówce mógłbyś mieć go na brzuchu, bo starczyłoby na karnet bez limitu wejść na siłownię. dwa złote dziennie na zdrapkę to siedemset trzydzieści złotych rocznie, co wystarczy, by pokryć weekend w spa dla dwojga, po którym już nic nie będzie cię swędziało. cztery złote dziennie na kiełki rzeżuchy to sto dwadzieścia złotych miesięcznie, to dwie lub trzy dobre książki wzbogacające twoją wiedzę, na przykład finansową albo o tym, Jak odprężyć się dzięki domowym uprawom w mini szklarni, gdzie wyhodujesz ten swój przysmak, a może nawet kilka innych. Ile takich latte potrafisz jeszcze wymienić? Lunch w pracy zamiast własnego jedzenia, papierosy, rachunki za usługi, z których nie korzystasz, niesłuszne prowizje na kontach i kartach? Na pewno dasz radę coś znaleźć. Możesz walczyć z efektem latte wcale nie rezygnując z kawy, bo jak pamiętasz, to tylko nazwa. A jak już wspominam o opłatach za konto, to może najwyższy czas, żeby założyć nowe, na którym zamiast opłat czeka na ciebie kilkaset złotych premii za spełnienie prostych warunków? To autoreklama, bo mam ranking wszystkich kont i lokat dostępnych na rynku u siebie na blogu. Link w opisie pod filmem. Oferty są posortowane od najlepszych do najgorszych, żebyś nie musiał tracić czasu. Ale wracając do tematu, jest kilka sfer, które są powiązane z efektem latte. Po pierwsze, procent składany. Jeżeli regularnie odkładałbyś te kwoty na konto oszczędnościowe, lokaty lub inwestował w inny sposób, to po dłuższym czasie będziesz mieć po prostu więcej pieniędzy. Trzymanie ich w kieszeni jest bez sensu, bo wtedy utrzymują swoją wartość lub nawet tracą przez inflację. Zagoń swoją kasę do roboty, albo ona zagoni ciebie. Po drugie czas, bo jeśli wydasz dwanaście złotych na kawę raz, nic wielkiego się nie stanie, ale jeżeli będziesz tak robił codziennie przez dwadzieścia pięć lat, to pożegnasz sto dziewięć tysięcy pięćset złotych. Czas zdecydowanie zmienia perspektywę, szczególnie jeśli zestawisz go z procentem składanym. Po trzecie, nawyki. Jak już wiesz, oprócz samej kawy możesz wyciąć w pień także inne wydatki. Im szybciej zauważysz, ile z nich jest zbędnych, tym szybciej będziesz mógł się ich pozbyć. Często z korzyścią dla ciebie. Po czwarte, kontrola. Wiele osób uważa, że nie ma kontroli nad własnymi pieniędzmi, a to szef prywaciarz złodziej mało płaci, albo rząd kradnie, a w ogóle to wszystko jest takie drogie. Nie bądź ofiarą własnych przekonań, bo to ty decydujesz, na co wydajesz pieniądze. Jeśli nauczysz się kontrolować siebie, nauczysz się też kontrolować swoje pieniądze. No i po piąte, szacunek do pieniądza. Jest to w sumie nawiązanie do poprzedniego punktu. Naucz się szacunku do małych kwot, bo one naprawdę mają dużą moc. To początek każdego bogactwa. Jeśli nie będziesz potrafić zarządzać małymi kwotami, to z dużymi też nie dasz sobie rady. Wiele osób nie potrafi odmówić sobie codziennej dawki kofeiny na mieście albo rzeżuchy i od razu zapierają się rękami i nogami, że nie zrezygnują. Tylko że wcale nie muszą. Wykaż się sprytem i wykombinuj, jak tu oszczędzić. Zamiast kawy na mieście kup sobie porządnie zabezpieczony i dobrze wyglądający kubek termiczny, a samą kawę zrób w domu. Nie dość, że oszczędzisz pieniądze, a środowisku śmieci w postaci tysięcy papierowych kubków, to jeszcze wzbudzisz zazdrosne spojrzenia Baśki i Kryśki. No i taki kubek możesz schować do torby lub plecaka, gdy potrzebujesz mieć wolne ręce, na przykład w autobusie, a w razie potrzeby utrzyma temperaturę przez kilka godzin. Jeśli bezgranicznie kochasz kawę, to skala oszczędności może pozwolić ci na kupno porządnego ekspresu i ziaren specjalnej odmiany, jedna kawusia w domu do śniadania, a druga w kubku termicznym do pracy. Czy to brzmi jak poświęcenie?
Raczej jak rozpieszczanie się. W oszczędzaniu nie chodzi o to, aby wyssać całą radość i przyjemność z życia, a potem wpłacić ją na konto oszczędnościowe, tylko o to, jak mieć więcej za mniej i dobrze się przy tym czuć. Okej, ale jak sprawić, żeby to wszystko działało na naszą korzyść? Na początek uświadom sobie, że ukrócenie małych wydatków nie jest lekiem na wszystkie problemy twoich finansów. Nie staniesz się od tego bogaty, ani nic z tych rzeczy, ale to fundament, który musisz mieć w głowie, żeby pójść dalej. Nie rób tu skrótów. Gdy już to zrozumiesz, wybierz wydatek albo kilka, z których możesz zrezygnować i po prostu to zrób. Jeśli nie możesz sobie żadnego przypomnieć, bo robisz je z automatu, to przez jakiś czas po prostu przypilnuj sam siebie przy każdej płatności w ciągu dnia. Na pewno będzie łatwiej, jeśli prowadzisz budżet domowy, ale bez niego też ci się uda. Jeśli nie masz codziennych wydatków, to może zdarzają ci się miesięczne. Na przykład opłata za konto, do którego przywykłeś, czas się odzwyczaić i założyć nowe gdzie indziej. Nie dość, że będzie za darmo, to możesz się załapać na promocję dla nowych klientów, gdzie zarobisz nawet kilkaset złotych premii. Mam taki ranking i już o nim wspominałem, pamiętasz? Link w opisie pod filmem. A może masz kilka abonamentów w V O D, z których wcale nie korzystasz, a miesiącami czekasz, aż pojawi się tam coś ciekawego do obejrzenia? Zmniejsz lub zlikwiduj te, z których nie korzystasz. Lubisz chodzić do kina na nowości? No to idź w dzień ze zniżką zamiast na premierę czy w weekend. W tej metodzie najważniejsza jest dyscyplina. Na początku wymagająca trochę trudu, ale po pewnym czasie po prostu wejdzie ci w krew. Jeśli nie możesz wyeliminować kilku wydatków naraz, zrób to po kolei. Gdy pozbędziesz się jednego, zajmij się następnym i kolejnym i następnym i kolejnym. Lepiej powoli, ale skutecznie niż szybko i byle jak. Skoro już oszczędziłeś pieniądze, to coś trzeba z nimi zrobić, a tu pojawia się kilka scenariuszy. Po pierwsze, to co zaoszczędziłeś, wydałeś na coś innego. Mam nadzieję, że było warto i poprawiłeś sobie humor, ale takich wydatków nie powinno być dużo, bo inaczej wrócisz do punktu wyjścia. Po drugie, oszczędzasz bez planu. Tak po prostu, żeby oszczędzać, do tego bez żadnego zysku ani celu. Nie pomnażasz pieniędzy, a na koniec i tak je wydasz, no bo nie wiesz, co z nimi zrobić. Też nie najlepiej. Po trzecie, zaoszczędziłeś na konkretny cel. Zamiast kawy masz na przykład nowy rower. To był twój cel już od dawna, udało ci się go spełnić oraz sprawić ci masę przyjemności. To słuszne podejście, bo masz wydawać kasę tak, żeby żyło ci się przyjemniej. Po czwarte, oszczędzasz z planem. Oszczędzone kwoty wrzucasz na oprocentowane konto, lokatę albo inwestujesz. Wiesz już na co, albo jeszcze nie, ale te pieniądze już pracują. Jest dobrze. Nawet jeśli nie masz teraz żadnego celu, to w przyszłości na pewno jakiś ci się trafi. I dobrze, żeby przez ten czas pieniądze na siebie pracowały. Wiem, że się powtarzam, ale bez dyscypliny ani rusz. Musisz być twardy przez cały czas, a nie przez miesiąc czy dwa. Masz uciąć zbędne wydatki i więcej do nich nie wracać. To nie jest bumerang, który rzucisz i za jakiś czas do ciebie wróci. Jeśli choć raz zmiękniesz, to istnieje duża szansa, że wrócisz do starego nawyku. Nie rób tego, bo będę straszył cię w nocy. A jeśli chcesz wiedzieć, czego jeszcze nie powinieneś robić, to zapraszam cię do poprzedniego materiału, w którym opowiadam, jak przez pozorne oszczędności tracimy dużo kasy i czasu właśnie podczas oszczędzania. Powiem ci też, jak to rozpoznać oraz oczywiście obejść ten problem. Na dziś to wszystko. Cześć!